Lost in the kitchen.
Cześć, z tej strony Łukasz, witajcie na moim kanale. W związku z noworocznym postanowieniem powrotu na siłownię, dzisiaj zrobimy coś bardzo zdrowego, fit, białkowego. Mianowicie pokażę Wam, jak zrobić pyszne spaghetti, wykorzystując brokuła, cukinię, kalarepę i nasiona konopi. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy od składników. Mamy tutaj nasiona konopi, bazylię, cukinię, brokuła, kalarepę, cebulę, czosnek, pieprz, sól, makaron spaghetti, a tutaj w tej misce mamy tak zwany suchy parmezan, czyli nic innego jak zblendowane płatki drożdżowe z czosnkiem granulowanym i migdałami. Nastawiamy jeden garnek z osoloną wodą i olejem rzepakowym, aby potem ugotować makaron spaghetti. Do rondla z rozgrzanym olejem rzepakowym wrzucamy pokrojoną cebulę. Do garnka z wodą na sicie wstawiamy brokuła i kalarepę, a następnie przykrywamy to pokrywką. Cebulę i czosnek zostawiamy. Cukinię moglibyśmy pokroić w kostkę, natomiast ja sobie pomyślałem, że wykorzystam spiralizer i zrobię makaron z cukinii. Do blendera wrzucamy nasiona konopi, bazylię, zblanszowany brokuł i kalarepę, sól, pieprz i odrobinę wody z makaronu spaghetti po ugotowaniu. Makaron gotuję w tym samym garnku, w którym blanszowałem warzywa. Al dente, tak rozciągamy. Odrobinę wody dolewamy do miksera i blendujemy na gładką masę. Do garnka po makaronie wkładamy trochę sosu, makaron, cukinię. Mieszamy i przekładamy na talerz. Danie mamy już gotowe, także ja zaraz pójdę zrobić zdjęcie, aby pokazać Wam, jak to u mnie wyszło. Więcej wegańskich inspiracji znajdziecie na moim Instagramie. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na YouTubie. Hej!